Siema, siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na kanale MacTom C S G O. No i dzisiaj wracamy z openingami, zszedł mi trade banik, ban w ogóle na konto, y, jeśli me-, jeszcze miałem na rynku Steam i tak dalej, więc po prostu sprzedawałem tam różne rzeczy i kupiłem za dwadzieścia coś złotych pięć kapsułeczek autografów leg-, y, Challengersów, tak, Legend było ostatnio chyba otwierane, e, także teraz autografy nam zostały jeszcze tych, e, jak oni mają, Contendersi, e, także to nam zostanie, nie wiem co z autografami, bo nie wtajemniczałem się, ale jest znak zapytania na nich. No, także mam pięć kapsułeczek, sobie otworzymy. E, dzisiaj do wygrania będziecie mieli ostatnio w poprzednim odcineczku w ogóle mieliście Cyrexa, a jeszcze w poprzednim A W P Łapę. No teraz w sumie wam mogę rozdać znowu jakąś, o, A W P Gałęźnicę, przypuśćmy, no którąś z tych A W P Gałęźnicę, wystarczy zostawić łapeczkę w górę. E, oczywiście zostawić też subika z dzwoneczkiem i napisać komentarzyk z ocenką dropu. Ocenka dropu, po prostu taki komentarzyk, żeby był związany właśnie z tym, a nie jakiś po prostu ze streama. Więc co, wracamy sobie do tych kapsułeczek świetnych. dwadzieścia dwa złote i dwadzieścia pięć groszy bodajże, no nie wiem, coś takiego. Y, mi się wydaje, że nawet żadnego podsumowania nie trzeba będzie robić, no chyba że tutaj nieźle nam poleci coś złotego, czy co to za, w ogóle za typy? Ja pierwszy raz widzę te niki, dopiero tutaj Fairfale, F N X, y, Bolts, Exit, kojarzę chyba też trochę Duprich, ale tutaj z tej drużyny to nie, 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 nie. Dobra, no ale lecimy, co ja będę gadał, żeby za długi odcineczek nam nie wyszedł. Trzeba szybko kaskę przegrać. E, Jaxa kojarzę, tylko nie wiedziałem, że on K dwa gra. Kompletnie się sportem teraz nie interesuje, jeśli o to chodzi. E, ale o, fioletowa magiska, okej. Magisk to chyba był taki blondyn. Blond, tak mi się kojarzy. E, Glitter jeszcze nam poleciał, okej, ale to raczej, <laughs> raczej nam nie zwróci nawet kapsułeczki jednej. No lecimy dalej, lecimy dalej. Złota poleciała, co? What? What? Niko, no Niko spoko, ale kurnia, mogło coś w sensie lepszego, lepszej jakości polecieć. Fioletowe lecą cały czas, fioletowe cały czas przelatują. Ej, to ciekawie wygląda. Y, Wini, lol. Aha, i chłop... Ej, ale fajny podpis ma, taki wielorybek. Normalnie, dobra, czy to delfinek? Nie wiem w sumie. Lecimy dalej, lecimy dalej. Co to jest w ogóle za, za, y, zespół? Ten? Jest gdzieś napisane? For, Forza, okej. No lecimy dalej, ostatnia kapsułeczka bodajże. Pamiętajcie, żeby wygrać, e, A W P Atheris, wystarczy zostawić, wystarczy zostawić łapeczkę w górę, napisać komentarzyk i, e, komentarzyk z ocenką dropu i oczywiście suba z dzwoneczkiem. No i dzisiaj, dzisiaj dwudziestego drugiego maja mamy tikeciki na to, czyli koło fortuny. Każde po prostu, każde pięć złotych donajcie wysłane dobrowolnie jest dodatkowo zapisywane jako wasz nick na kole fortuny. I pod koniec losowania będę właśnie, pod koniec czasu na losowanie będę losował to. I macie do wygrania właśnie takie koski za sześćset złotych. Zapraszam bardzo serdecznie na kanał MacTomik. Dzisiaj od dwudziestej praktycznie prawdopodobnie streamek startuje, jak nie od dwudziestej to od dwudziestej pierwszej. Dzięki za oglądanie, siemano!